No cześć, tutaj Mari Mari. Mamy dzisiaj premierę oto takiego ekspres losu Błyśnij kasą. Powiem Wam, że nie wiedziałam, że jest premiera. Widziałam rano przez przypadek u Iwonki filmik. Sobie myślę, o coś nowego. Z tego, co już zdążyłam się zapoznać, muszą być tu trzy jednakowe kwoty, albo dwie i trzecia tutaj w bonusach. Szukamy. 5000 jest po 2. 70 też jest 2. Tutaj jest 70, nie ma. O, ale mamy 5 zł 3. Sobie zaznaczę, żeby się nie pomyliło. 15 jest 1, 20 jest 2. Mamy tu 20, nie mamy. 50 jest 1, stówka jest 1 i dziesiątka jest 1, czyli mamy 5 zł. Dobrze. Na wydane 30. Powiem, że bardzo ładny jest ten los, ale ma trochę pogmatwane zasady jak za 5 zł. Czekajcie. Tutaj jest 5, 5, tutaj 5 nie ma. 5000 sobie skreślę. Są dwie stówki, tutaj nie ma stówki. Dwie siedemdziesiątki. 15 jedna, 402, 50, 1, 21, 31, także tutaj nie ma. Teraz kolejny. O, jest 5 zł. Dobrze. 31, 400 są 2, 51, 71, 10 jest 1. No ale piąteczka jest, dobra. Mamy dyszkę odzyskaną. Jeszcze 3 przed nami. Jedna piątka, druga piątka. Tutaj po 2. Dwie dziesiątki tutaj nie ma. Dwudziestka. Jedna, 402 tu nie ma.
51, 71, 31. Dobra. Tutaj też nie ma. No i tutaj szukamy. Są dwie piętnastki, dwie czterysetki, dwie dziesiątki, trzeciej nie ma, 71, pięćsetka jedna, trzydziestka jedna. No dobra, nie ma. No i ostatni na dzisiaj. Szukajcie ze mną. 5 zł, 5 zł są dwa, 15 są dwa, 400 są dwa, 5000 są dwa, 10 zł są dwa, tutaj nie ma, 20 jest jedno, 71, 51, także nie ma. Moi drodzy, na wydane 30 mamy zwrot w kwocie 10 zł w każdym po piątce. No, życzę Wam, żebyście Wy naprawdę błysnęli kasą i powodzenia na premierze w czwartek z neonową trzynastką. Pa!